Dzisiaj graliście przeciwko drużynie Akademii Zagłębia. W pierwszej połowie oddaliście dużo strzałów na bramkę, jednak nie udało wam się pokonać bramkarza. Chociaż na kilkanaście sekund przed końcem pierwszej połowy uważaliście, że jednak piłka przekroczyła linię bramkową. Myślisz, że padła bramka?
Stałem obok, pół metra od bramkarza, no może metr, no. Ale była na pewno bramka, no. Pół metra była li za linią, no. Sędzia nie widział, bo stał na środku, dlatego nie widział tej bramki. Nie, nie ma prawa tego widzieć, nie. Ale widziałem, że się wahał, nie. Widziałem, że się wahał. Ale no, według mnie była. I trybuny też widziałem, że się krzyczały, że była bramka.
W drugiej połowie nawiązaliście walkę, zdobyliście dwie bramki, jednak zabrakło minimalnie szczęścia, żeby wywalczyć remis. Jak oceniasz poziom rywala?
No, rywal siłowo lepiej przygotowany na pewno. Yy, no, przewyższali nas tak, nie wiem, fizycznie, no. Jakaś tam walka ciałem, coś tego, no to nie dawaliśmy za bardzo rady. Ogólnie dobrze ustawieni w defensywie i bramkarz też, też im dużo wyciągnął. Fajny mecz, no na poziomie takim wyrównanym. Ale no, tak remis byłby sprawiedliwszy. <laughs> Tak sądzę.
Czy uważasz, że możliwość grania z trenerami Zagłębia w jednej lidze jako rywalem jest dodatkową atrakcją dla ligi?
No na pewno, na, na pewno. Dobrze, że się znalazła ta dziesiąta drużyna właśnie, bo zawsze do kitu jest, jak jest tam nieparzyście, to wtedy pauza, nie? Także dobrze, że się znaleźli. No widać, że coś tam trenowali, więc poziom jest taki, poziom prezentują dość dobry. Jak na swoje lata to są bardziej wybiegani chyba od nas młodych. <laughs> Kondycyjnie też nas trochę przewyższyli w sumie. A mieli mniej na zmianę, bo było ich chyba dwóch na zmianę, czy jeden na zmianę. I o wiele bardziej wybiegani byli, także no to widać, widać, że trenują. No. No, fajnie, no fajne. Nie znam ich wszystkich właściwie, ale, ale tak kojarzę z twarzy. No, nazwiska tam raczej nie kojarzę w sumie, bo żaden, żaden z tych trenerów nie był moim trenerem w Zagłębiu, jak ja grałem kiedyś, kiedyś. Ale no, wiem, że tam chłopaki ode mnie z drużyny mają, no to, by, to, by, to są ich trenerzy byli, nie? Grali tam w Zagłębiu kiedyś, także znają się z, z Zagłębia.
Wróćmy jeszcze do zeszłego tygodnia, gdzie w pierwszej kolejce pokonaliście zespół F C Lekarze cztery do dwóch. Ja bym cię mógł prosić o krótkie podsumowanie tego meczu.
No ten zespół F C Lekarzy znaleźliśmy już wcześniej. Zawsze byli najsłabszą drużyną w lidze. Dostawali zawsze ciężkie, ciężkie baty od wszystkich, ale widzę, że się trochę wzmocnili. Już trochę ogarnęli tą swoją grę, bo tak jak rok temu na przykład, jak tu była inna liga, nie ta zagłębiowska, tylko sosnowiecka, no to nic nie grali chłopaki, ale widzę, że się poprawili. Tam chyba mają jakichś nowych chłopaków, tacy bardziej waleczni się zrobili i był ciężki ten mecz. My nie, nie, nie byliśmy przygotowani na taki ciężki mecz właściwie. Wszyscy myśleli, że spacerek znowu tam dziesięć zero czy coś, to tak był, taki był wynik ostatnio chyba, dziesięć zero chyba było. No a tu cztery dwa, no wysoko postawili poprzeczkę, ale raczej, raczej, raczej pod kontrolą nasz ten, ten mecz był.
Dzisiaj zainaugurowaliście swój udział w Halowej Lidze Zagłębiowskiej. W pierwszej kolejce dostaliście walkover. Dzisiaj musieliście uznać wyższość The Reds cztery do jednego. Jednak nie wszystko w tym meczu było złe. Udało wam się strzelić bramkę kontaktową, udało wam się obronić karnego. Jak oceniasz występ waszego zespołu?
Czy tak, ja, pierwszy mecz, jak oczywiście tak na, na gorąco, to bym powiedział w sumie było parę akcji takich bardzo konstruktywnych, fajnych, było z pierwszej piłki, były parę zagrań, jednak nie było tego wykończenia, bo w pierwszej połowie mieliśmy chyba trzy setki, yy, które nie wykorzystaliśmy i to były bramki kontaktowe, bo tam było zero zero i, i mieliśmy sam na sam trzy razy w pierwszej połowie i, i nie wykorzystaliśmy z tego żadnej bramki. I, i poszła kontra, po dwóch błędach obrońców wpadły takie dwie głupie bramki w sumie i oni to wykorzystali, tak? Zrobili to tak, jak mieli zrobić, a czego my nie zrobiliśmy w pierwszej połowie. W drugiej połowie już zagraliśmy bardziej otwarcie, troszeczkę z przodu, nie było tego powrotu i, i wpadły znowu kolejne dwie bramki, tak? Bo było dwa zero do przerwy. Eee, jeszcze, jeszcze brakuje chyba ogrania chłopów między nami, bo to taki w sumie pierwszy mecz po, po długiej przerwie. Eee, myślę, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej, bo chcielibyśmy tutaj coś pokopać, tak?
Jaki macie cel w lidze? Jakąś konkretną pozycję?
Konkretno mamy, pierwsza trójeczka musi być osiągnięta, to jest bankowe.